Niedawno informowaliśmy o akcji pobierania wymazów od pracowników domów pomocy społecznej organizowanej przez Wojska Obrony Terytorialnej. W piątek pierwszego maja żołnierze drugiej Lubelskiej Brygady Obrony Terytorialnej w tym samym celu odwiedzili hospicjum imienia Świętej Matki Teresy w Puławach.
Wszyscy doskonale wiemy, że od już dobrych kilku tygodni walczymy z koronawirusem, tak? Jeżeli chodzi o ilość robionych próbek, już od pewnego czasu żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej przeprowadzają po konkretnym przeszkoleniu wymazy od osób, które potencjalnie mogą być zagrożeni zainfekowaniem koronawirusem. Wiemy dobrze, że no, ten wirus nie jest zwykłą grypą, dlatego zachowujemy wszelkie środki ostrożności, a także pomagamy lokalnym społecznościom. Dlatego dzisiaj jesteśmy w Puławach, dlatego dzisiaj jesteśmy w Puławskim Hospicjum, aby tutaj profilaktycznie sprawdzić, czy osoby, które są pracownikami tej placówki oraz osoby, które no, na co dzień korzystają z tej pomocy, jakie Puławskie Hospicjum niesie, do tego, aby no, sprawdzić, czy są oni po prostu bezpieczni. Czy są bezpieczni, czy tutaj nic nikomu nie grozi. Będziemy pobierać wymazy od pracowników, które zostaną od razu przetransportowane do stacji, Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Lublinie. Tam te próbki zostaną przebadane, tak by osoby pracujące wiedziały, czy, czy coś im grozi i czy powinny udać się na kwarantannę, a ewentualnie no, dalsze już kroki tutaj, prawda, sanepid będzie mm, kierował do, do leczenia, do hospitalizacji. Wszystko w ramach akcji Odporna Wiosna, tak aby pokazać, że Wojska Obrony Terytorialnej na co dzień są zawsze gotowe i zawsze blisko, tak jak brzmi nasza dewiza, aby ta lokalna społeczność, mówię dzisiaj Puławy, ale to nie tylko Puławy, bo takie zespoły są w całym województwie i pobierają wymazy również z hospicjów w innych miastach, w, z domów pomocy społecznej w innych miastach, tak by właśnie tutaj stać na straży, no właśnie zdrowia, zdrowia i bezpieczeństwa obywateli.
Do tej pory w hospicjum nie wykryto żadnego przypadku koronawirusa. Prowadzone działania mają charakter wyłącznie profilaktyczny.